Witam bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Tutek, a to kolejny odcinek Drogi do Legendy. W poprzednim odcinku wybraliśmy karty dla maga na arenę i to powiem wam szczerze, karty całkiem niezłe. Brakuje oczywiście kuli ognia, portalu Krainy Ognia i pocisku lodu. Poza tym talia jest naprawdę świetna, mamy trzy obszarówki chyba łącznie. Owce, stożek, fale płomieni, mamy polimorfię, mamy bardzo silne jednostki. No brakuje, tak jak mówię, pocisku, kuli, portalu Krainy Ognia i przez to ta talia może mieć problemy, ale według mnie takie solidne 10 powinniśmy tą talią zrobić. Więc bardzo serdecznie zapraszam. Dobra, już chyba zaraz będzie pierwszy śmiałek na naszej drodze magiem. No mówię, no talia jest dobra. Talia jest dobra. Plan minimum to jest takie 8 wygranych. Plan realny to jest 10. A według mnie są duże szanse też na 12, ale no trzeba swoje zrobić.
Myślisz się o lanie.
Zostawiam dwie dwójki, dlatego że mamy monetę. Możemy zagrać moneta dwójka do dwójki, a na Łotra jest to bardzo ważne, żeby po prostu mieć ciągle kontrolę stołu. Dlaczego? Dlatego, że Łotr ma problem, żeby stół usuwać tak naprawdę, a jego siłą są tanie karty.
Kiedyś zostanę prawdziwym rycerzem.
Tanie karty z kombinacją, które zapewniają mu tempo rozgrywki. Dlaczego pokorny giermek, a nie ropucha? Bo zachowuje monetę, a teraz, tak jak widzicie, wszystko co on zagra, ja mogę zabić to po prostu mocą specjalną. Tylko nie wiem, czy nie lepiej zagrać kapłanki. Co prawda zużywam monetę, ale mam ciągle jednostkę 3-2 na stole. Też patrząc na moją rękę, no bo jeśli on zagra teraz 4-3, to chciałbym mieć tą kapłankę. Dobra. Zagramy w ten sposób. Nie jest to super.
Prawdziwym
Nie jest to super, ale tak jak mówię, w przypadku gdybym zagrał moc specjalna, wymienił się 2-2 w 3-2, to on by mógł zagrać jednostkę i byśmy stracili tempo, byśmy nie mieli odpowiedzi. To jest akceptowalne. Oj, zombiak z wierzchu. Dobrany młodszy inżynier. To już nie jest dobrze. To już nie jest dobrze.
Do ataku!
Wymieniać nie widzę sensu, dlatego że i tak może bronią to zabić. I tak dwie jednostki może zabić. A tak dajmy mu szansę na błąd, że na przykład najpierw zabije ropuchę. I teraz ropucha 1-1 może zabić, tak?
Szkoda. Polimorfia nie. Dlaczego nie? Dlatego, że to i tak w następnej turze będziemy mogli mocą specjalną zabić. Nie zagram wokół zdrady, po prostu zagram agresywnie, mi się wydaje. Inna opcja to jest mikromaszyna, moc specjalna tutaj. I wtedy on zabije... Nie, to mi się wydaje lepsze. To mi się wydaje lepsze. No jedyne, co mnie karze za takie zagranie, to jest zdrada. W innym przypadku on zabije mi teraz jedną jednostkę, zagramy stożek zimna i będziemy grać agresywnie. Jest to nie do końca dobre z moją talią, dlatego że nie mamy obrażeń kończących. Dobrze, jeśli zostawił dwie jednostki, to na pewno tak zagramy. Inna opcja to jest polimorfia, ale polimorfia nie wykorzystuje many. Jeśli zagram stożek zimna, on zagra broń i broń będzie miała plus 2 ataku. 6 obrażeń, no za mało troszkę będzie tych obrażeń. Ale jak zagra broń, dogra czwórkę. My zagramy moc specjalną tutaj, polimorfię tutaj. Dobra, to mi się wydaje lepsze. Bo jeśli zagra tylko coś za 4, mamy polimorfia, zwalniamy po prostu tempo i potem gramy stwora z bagien. A też on przyjmie kolejne 2 obrażenia, teraz 3 obrażenia, przepraszam. Ale nie jest kolorowo. Prowokacja. Prowokacja mnie nie cieszy. Polimorfia, moc specjalna. Musimy niestety moc specjalną dograć. I atak. Bardzo dużo zależy od tej tury, czy będzie miał coś silniejszego niż my, stwora z bagien i czy ma skrytobójstwo. Jeśli ma skrytobójstwo, to bardzo dużo tracimy. Oj. A ja musiałem zagrać polimorfię? Chyba musiałem. No spróbujmy. Jeśli ma skrytobójstwo, to jest koniec. Jeśli nie ma, to jest w porządku. Bo on, żeby to zabić, musi potencjalnie zaatakować bronią, czyli zostawiam go na 9 wtedy. Kurczę, nie mam polimorfii. Może powinienem... Nie powinienem się wstrzymać z polimorfią. Według mnie to było słuszne. No dobra, przyjmuję zostaję na 9 obrażeniach. Tylko no mówię, ja nie mam tej karty kończącej. Moc specjalna na pewno. I do tego pomylony plus uczennica. A tygrys później. Dlaczego zmieniam w ten sposób? Bo wolę, żeby tu było 3 ataku, a w momencie, kiedy on ma 6-5, to jeśli wymieni się w 4-4, możemy to dobić. A wiemy, że on nie miał jak zadać punktów obrażeń, dlatego że musiał przyjąć na siebie 6 obrażeń, co jest bardzo ryzykowne w momencie, kiedy gra się na maga, a łotr ma tylko tyle zdrowia. Więc w tym momencie... Oj, to niefortunne.
Twa magia cię nie
Prowokacja mnie nie cieszy. W tym momencie on chciwie zagra? Nie. W tym momencie to możemy zabić mocą specjalną. Ojej, jej, jej, jej.
<laughs> Tak się zastanawiałem, czy to się mocno przyda i to się mocno przydało. Pytanie, czy zabijam? Wydaje mi się, że nie. Bo jeśli on zabije w ten sposób, w sensie 1, 1, 4, 3, 4, 5, w następnej turze... Oj, to niefortunne, ale no, jeśli nie ma prowokacji albo leczenia, to wygraliśmy. Czarny Rycerz wygrał. Czarny Rycerz wygrał, tak jak mówiłem, na arenie. Przez to, że mamy tak dużo prowokacji, to Czarny Rycerz robi robotę. No w tym momencie po prostu Tygrys mi zapewnia wartość wystarczającą w następnej turze. Mogę spokojnie jeszcze wymienić 2-1, bo tak jak mówię, albo leczenie, albo prowokacja, nic innego tutaj nie da rady. Chyba że zdrada plus wachlarz ostrzy. Połączenie takich dwóch kart, które na arenie nie są częste. Znaczy no zdrada jeszcze jest częsta. Dobra. Ale miał bardzo chciwą talię. Czy no chciwą, miał 4 takie naprawdę drogie jednostki. Bez czarnego rycerza byłoby ciężko. Bez czarnego rycerza byłoby ciężko. Dobra, jest godny przeciwnik numer 2. Ale ta gra była naprawdę bliska. Brakuje w mojej talii doboru. To już po poprzedniej grze zauważyłem, że brakuje doboru. Polimorfia w przypadku jeśli by miał 4 mana 7-7, ale wydaje mi się, że nie powinienem na startowej ręce zostawić. Działa jak najbardziej, działa odpowiada na jego 3-4 za 2 many. Bardzo dobra ręka, bo nie musimy używać monety nawet. Jeśli on nie będzie miał jedynki, to mamy bardzo dużą przewagę w tym momencie. Jeśli będzie miał, to gorzej. Nie ma jedynki. Teraz mamy fenomenalną przewagę. Dlaczego? Dlatego, że w następnej turze możemy to zagrać uczennica, moneta, ogniste działo, bo ogniste działo będzie tańsze ze względu na uczennicę. Więc jeśli on zagra teraz 3-4, no to ma problem. No to ma problem. No ta owca mi teraz nie pasuje. Kurczę, no moja talia jest... Połowa jest kontrolna, połowa jest agresywna i to jest takie średnie. Najgorszy dla nas w sumie totem. Chociaż... Nie będę używał monety, ale tu jak najbardziej wymienię. Nie ma sensu używać po prostu pasywki. Narzućmy presję, co na szamana też złe nie jest. Na szamana ważne jest, żeby po prostu mieć stół, który może się wymieniać na przykład z jego totemami za darmo. Strzelec no swoje tu zrobił. Konny Argentu z wierzchu jest bardzo dobry. Nie musimy używać monety do załogowego szatkownika. Inaczej bym to zrobił i wtedy bym tak na pewno stracił uczennicę ze względu na jego strzelca. Więc to jest lepsze, jeśli on zagra teraz 5-4, to mamy szatkownik, moneta, działo i jest wygrana. Damulka plus zabicie błyskawicą. Akceptowalne.
Akceptowalne, bo 2-1 za darmo zabija 2-2. I szatkownik narzuci pewną presję, gdzie jeśli on nie ma... Nawet jeśli ma żabę, to nawet ja bym tu zagrał na szatkownika żabę. Jeśli nie ma, to ma problem. Czy gramy polimorfię na niego? Wydaje mi się, że po prostu oprych, dlatego że oprych sprawia, że on musi mieć jeden punkt obrażeń. Wymiana nie ma sensu. My jesteśmy tutaj agresorem w tym momencie, mimo że moja ręka na to nie pokazuje. Na to nie wskazuje. A tak jak mówię, on nie może zagrać po prostu szóstki, bo wtedy szatkownik nie zabije oprycha. On musi mieć coś jeszcze. Eksplozja lawy. No to niefortunne, ale będzie przeciążony w następnej turze i to mi pomoże. Tylko ja nie mam co teraz zagrać zbytnio. 1, 4. Dobrze, to jest w porządku. Zagramy tu ogniste działo raczej. Chyba że tak i... Może tak i moc specjalna. Dobra, to jest lepsze. To jest lepsze, bo wiemy, że on nie miał jak zadać punktu obrażeń potencjalnie. Wiemy, że nie miał jak zadać punktu obrażeń, bo zużył całą eksplozję lawy na oprycha. A teraz jednak jak ma 5 many, to to ogniste działo może się przydać. W momencie, kiedy zagra prowokację, gra jest skończona. A prowokacji na szamanie troszkę jest, prawda? Bo nawet klasowe są tam prowokacje całkiem sensowne. <coughs> Przepraszam najmocniej. Dobra, 3-1 w 0-2, ogniste działo. A jakby tak z tego wziął prowokację? Niedługo będę musiał raczej... Ojej, to jest zbyt dobre. Wymieniać się nie wymieniam raczej. Jest to lepsze pod ogniste działo. Dobra, wymieńmy się. Bo jednak jest to znacznie lepsze pod ogniste działo, że pozbędziemy się tego totemu. Znacznie lepsze. W momencie, kiedy nie ma zły urok, wygraliśmy. W momencie, kiedy on zagrywa prowokację, wygraliśmy. A wychodzi na to, że nie ma złego uroku. Mistrz ewolucji nie... Ojej. 5-5, tak? Możemy zagrać kapłankę i zabić jednego. Tu zabić drugiego i zagrać ogniste działo i moc specjalna.
Musimy oczyścić słoneczną studnię. Za Dalaran!
Wiem, że nie chcemy wymieniać 6-8, ale inaczej ogniste działo, gdyby trafiło w 1-1, to by była tragedia. A tak wiemy, że on nie ma odpowiedzi na te 6-7. Dlatego mówię. Oj, moi mili, szybka przerwa reklamowa. Widzimy się za krótką chwilę.
Witam moi mili po krótkiej przerwie reklamowej. Przepraszam, że tak nagle urwałem przed reklamami, ale czas naglił. Gramy magiem, ciągle kontynuacja, wynik 1-0. Teraz sytuację mamy całkiem w porządku, więc źle nie powinno być. A talię mamy naprawdę dobrą, tylko no, są pewne braki. Mikstura. Kurczę, co ja mam zrobić z tym 2-2? No nie chcę zagrywać <laughs> mikstury na 2-2.
Do ataku!
No teraz musimy agresywnie. Nie ma sensu używać mocy specjalnej na golema, bo on prawie na pewno wymieni to w 3-2, ale <laughs> mamy rękę, gdzie mamy obszarówkę, dwie odpowiedzi na duże jednostki i odpowiedź na prowokację. No dobra, to tygrysa zabijemy miksturą. Nie będzie z tym problemu. Albo nie, miksturą. Dziwię się, że on zagrał w to. Co to za kolejność w ogóle? Co to za kolejność? To mogłoby mieć dwa ataku. Nie, musimy tu miksturę zagrać.
Do ataku!
I pytanie, czy gramy owce? Wydaje mi się, że tak. Pytanie, czy gramy żrance? Wydaje mi się, że tak. Ma dwie karty, wcześniej nie miał broni, ale on tutaj kolejnością naprawdę <laughs> sobie zepsuł. Bo ta karta mogła mieć dwa ataku. Dobra, czarny rycerz. Czarny rycerz znowu błyszczy. Chciwie go trzymałem, mogłem go... Przepraszam, mogłem go już wcześniej zagrać. Ale no... Czarny rycerz w momencie, kiedy prowokacje są mega silne na arenie, to ja wiedziałem, że zadziała. Atakuję w twarz, dlatego że ustawiam się na wartość wystarczającą. Jeśli ma kolejną prowokację, mamy polimorfię. Jeśli nie ma odpowiedzi na stół, mamy wartość wystarczającą. Jeśli ma... No, proszę bardzo. Jeśli miałby leczenie, tylko wtedy tak naprawdę wartości nie mamy. No i jest. No jeden błąd popełnił przeciwnik. Talii nie miał jakoś mocno słabej. I ja się cieszę, gdybyśmy nie czekali tym czarnym rycerzem, by było troszkę gorzej. Ale gdybym nie miał tury jednej, gdzie ten czarny rycerz naprawdę jest dobry do zagrania, to bym, w sensie, gdzie miałem coś innego do zagrania niż czarny rycerz, to bym musiał go zagrać, tak? Nie możemy chciwie całą grę czekać łaskawie, aż on będzie miał prowokację. Dobra, 2-0, wynik satysfakcjonujący, ale takie... Jak zaczniemy tą talią od 6-0, będzie dobrze. Chociaż no wiadomo, ostatnio zrobiliśmy 0-2, po czym 9 wygranych pod rząd, więc też tragedii nie było.
O, już się zaczęło.
Zostawię gnoma po prostu, żeby nie używać monety, to go zmusza do użycia mocy specjalnej w drugiej turze. Ogniste działo jest zawsze fenomenalne na startowej ręce. Zostawił dwie karty, czyli prawie na pewno ma jedynkę, co mnie nie cieszy. Prawie na pewno, no nie, nie na pewno. Nie ma jedynki, czyli zostawił dwie dwójki, prawdopodobnie jeśli zostawił dwójki, albo jakiś pocisk lodu zostawił, to wtedy też on by chciał zagrać dwójkę, a nie moc specjalną. To jest super dla nas, bo nie mamy zagrania na następną turę, a w tym momencie możemy użyć po prostu moc specjalna i zadać 2 punkty obrażeń. To jest jak najbardziej super. Jeśli on to zostawił na startowej ręce, to się dziwię. Nie powinniście takich kart zostawiać. Na startowej ręce wy chcecie mieć karty, które narzucą pewne tempo, narzucą przewagę. A ta karta przewagi w żaden sposób mu nie dała. Ogniste działo, nie jestem wielkim fanem, ale powinniśmy. Dlatego, że gdybym zagrał Magini, Magini za darmo od tego ginie. Gdybym zagrał pomylonego chemika, chemik za darmo od tego ginie plus od mocy specjalnej.
Przepraszam, ale palisz się.
W porządku, to jeśli nie działa, to jest akceptowane. Problem jest taki, że nie mam celu na pomylonego chemika. Problem jest taki, że nie mam celu, więc zagramy po prostu niekorzystnie względem many i zagramy Magini. Bo jeśli zagram pomylonego chemika, on będzie miał 3-2, będzie mógł mi zabić chemika. Więc wolę stracić po prostu Magini Kirin Toru, mimo że nie gram korzystnie względem naszej many. To po prostu ta karta uważam za ważniejszą na potem. Tu możemy za darmo zabić. I tygrys jest bardzo fajny zwierzę. No szkoda, że nie <laughs> czarny rycerz, tak? Ale tygrys. Zobaczcie, dwie gry nam czarny rycerz tak naprawdę wygrał. Poprzednią grę może i bez niego byśmy wygrali, ale dwie gry wcześniej ciężko by było. Widzicie, jak popularne są prowokacje na arenie? No teraz czarny rycerz z wierzchu jest koniec. I nie ma co zbierać. To też jest rycerz, ale nie ten. Pytanie, czy wymieniam? Wydaje mi się, że tak. Ze względu na to, że w następnej turze może zagrać portal Krainy Ognia, jest to najlepsza siódemka na arenie magiem, poza falą płomieni, i wtedy by 5-5 za darmo zginęło. A w ten sposób, jeśli zagra portal Krainy Ognia, mamy 3-2 do wymiany. A tak by zagrał tu portal, 2-3 wymienił w 3-2 i mamy problem.
Wypij tę moc.
Dobra, czyli nie ma raczej portalu Krainy Ognia. Teraz możemy równie dobrze zagrać stożek i... No to nie. Oj, za jeden manę? Co ma tu za jeden manę? Chciał coś zagrać za jeden manę. Zamrożenie. To jest karta z chemiczki, czyli to jest zamrożenie. Dobra, zagrajmy w ten sposób, żeby to zabić za darmo. I możemy sobie cofnąć tygrysa, dlatego że tygrys potem zagrany znowu będzie miał ukrycie. Co sprawia, że jest odporny na obszarówki. Wiemy, że on ma miksturę zamrożenia, bo to jest jedyna mikstura za 0 lub 1 many, która by mogła wybrać za cel tygrysa.
Czyli jestem prawie pewny, że to jest właśnie to. No problem jest taki, że zagrał sekret i wtedy i tygrys, i widmowy rycerz jest przeciętny. To jest bardzo dobra karta wbrew pozorom z wierzchu.
Zostanę prawdziwym rycerzem.
Bo kontrujemy sekret. Widmowy rycerz? Nie, widmowy rycerz... Gdybym zagrał widmowego rycerza, bym musiał wymieniać stół. A tego robić nie chcę. Dlatego, że widmowy rycerz w momencie, kiedy bym nie wymienił stołu, fala płomieni by mi zabiła wszystko. Jedyny problem jest to, że on ma przewagę w kartach. Bo ja mam 3 karty, znaczy on ma jedną miksturę zamrożenia, czyli on ma 4 karty, ja mam 3 tak naprawdę. To jest problematyczne. Dobra, gramy wabank, że tak powiem. Znaczy no, fala płomieni teraz nas nie niszczy, tak? W sumie mogłem cofnąć tygrysa. To był błąd chyba. Powinienem cofnąć tygrysa, bo jednak fala płomieni zostawi nam jedną jednostkę i mu jedną jednostkę, tak? O jeny. No zdecydowanie <laughs> najlepszy cel. Zdecydowanie najlepszy cel.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Kurczę, nie mam żabki. Dobra, musimy to zamrozić. To może być... Nie sprawdziliśmy jeszcze, czy to nie jest jakieś kontrzaklęcie. Bardzo dobrze, panie Łukaszu. Bardzo dobrze, panie Łukaszu. Jestem zadowolony. Widzicie, gdybym najpierw zagrał stożek, a nie monetę? <laughs> Oj, moto wieprz. No cóż. No cóż. Czarny rycerz trochę za późno. Zobaczcie, jakie teraz mamy zagranie. Zagramy tak. Zagramy czasoprzewijacz, żeby to dostało plus do ataku. Wymienimy. I owca. T4-4 ginie tylko od ogniste działo za 2 mana. Inaczej nie ma jak się tego pozbyć. No problem jest taki, że zagrał już dwie prowokacje, więc szansa, że ten czarny rycerz zabłyśnie, jest mała, więc raczej go zagramy po prostu w następnej turze.
Kiedyś będę taka jak ty.
No musimy zagrać go w następnej turze. Stwór z bagien.
Stwór z bagien ginie za darmo od tego, ale on nie będzie miał jak zabić widmowego rycerza. Dobrze, czyli to jest lepsze. Czyli to jest lepsze, bo teraz on zabija w ten sposób, ale nie ma jak zabić rycerza, czyli mamy wartość wystarczającą. Gdybym zagrał czarnego rycerza, on by też by miał wartość. Więc dużego znaczenia w sumie nie ma. No teraz on musi 7-5 w to zaatakować i my możemy to zabić mocą specjalną. Bo na 4 tury, zobaczcie, że on by nas zabił w 4 tury. Jeśli teraz zagra... Ale nie, gdyby miał prowokację, to by zagrał, <laughs> prawda? Więc nie ma co trzymać, tu zdecydowanie powinniśmy go zagrać. W poprzedniej turze zagrałem... Ciężko powiedzieć, czy stwór z bagien, czy 4-5. Tak samo tak naprawdę działało. <clears throat>
Tym razem ci się uda.
Udało się. Udało się, wynik 3-0. Czyli dobry początek. Chyba jeszcze nie mieliśmy tak dobrego początku na tym koncie, w tej przygodzie naszej drodze do legendy. Mam zagrać 30 kart kapłana. Kapłanem nie będę grał. Druidem i łowcą też raczej nie będę grał. A zmieńmy to. Łotrem lub wojownikiem. No wojownikiem będę grał, ale dopiero... Nie wiem, może poza programem zrobię po prostu te zadania, żeby mieć złoto. Nie kupuję pakietów. Dlaczego nie kupuję pakietów? Bo możliwe, że będę na przykład chciał kupić pierwsze skrzydło przygody Karasam. Jest to wątpliwe. Jest to wątpliwe, ale do zastanowienia się, zależnie od tego, jaki wyjdzie dodatek, jakie klasy teraz będą mocne, bo droga do legendy, jeśli chodzi o gry rankingowe, zacznę dopiero prawdopodobnie wtedy, gdy wejdzie nowy dodatek w przyszłym miesiącu, bo miesiąc, w którym nagrywam teraz te areny, to jest luty, w przyszłym miesiącu będzie dodatek, pod koniec prawdopodobnie miesiąca i wtedy dopiero będę rozpoczynał gry rankingowe raczej. Na razie i tak musimy zdobyć pył, i tak musimy zdobyć karty. Więc dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję za ten odcinek, kłaniam się nisko i do zobaczenia w przyszłym odcinku.